Born2Ride. Zostań panem swojej przygody właśnie teraz!
Wszyscy się gadają.
A drugi, kurwa. Ten to jak zwykle, jak kurwa gromu. Czemu wy tutaj, a nie na poligonie?
Oni pojechali teraz na poligon.
No.
Czekaj, bo ja buty mam brudne.
Ja, kurwa, ja chciałem ściągnąć.
Idę wytrzeć buty.
Mamy ściągać?
A kapci nie macie ze sobą?
Ori, buty ściągnij.
<laughs> Wow, ty! Ty! Ale czad!
Fajnie, nie?
Kurwa! Zajebisty! Ty, ale zajebisty, nie?
Szczególnie jak tak stoi.
Tak, ja teraz miejsca mu nie możemy tu stać
Paruwa! Paruwa,
Pierdolę, ty.
i mu nie by się widzieli.
jestem w szoku, ty, ale super wyszedł, nie?
Teraz możemy stać z boku, mu nie przeszkadzać chyba.
I przebieraj się, ty.
No mam
Co?
No przebieraj się.
chyba.
Ja dopiero przed pierwszą będę, bo muszę Kaśkę zawieźć do fryzjera.
Ale super, nie?
Ledwo, ledwo.
Piotrek, powiem ci, że teraz dobrze tu. My tu stoimy, ty co tam robisz i ci nie przeszkadzamy w ogóle.
Ładnie wygląda, nie?
Tak.
O. No. Ty, jego quad ma czerwony korek, nie? To on też ma czerwony, nie?
Rano kasy pasuje.
<laughs> Zobacz. Nakleił se nawet żółtą naklejkę, żeby coś było. <laughs>
A to jeździ, czy tylko stoi? Stoi.
Nie jeździ, nie?
Chodzi ładnie, ładnie chodzi.
Nie tak.
Nie.
Z tego co było, to nie siedzenie też.
Ale poszedł grubo, bo widzę, że jak już siedzenie obszyte, no to kurwa Piotr, nie?
No wszystko, chłopie.
Jak już siedzenie obszył.
Nie, pierwszy
A co ty myślisz, że tylko ty możesz mieć obszyte siedzenie?
ale drugie
Jeszcze mechanik, zobacz.
No. A czyj to chodzi?
to podobnie.
Ej, nie.
A czyj to quad chodzi, Piotrek?
Mój, tak.
Twój? To twój jest na chodzie?
Mój był się lat.
Nie oglądałem nie.
Jego jest na chodzie?
Wczoraj. No.
O. Wygląda jak szrot do twojego. <laughs>
No nie będzie koło mojego stał.
Nie, nie, bo rdza przejdzie na niego. Patrz, jak szewc w podartych butach chodzi, zobacz.
To jest sprzęt, co ma jeździć, a nie ma.
Jaka bida.
Aż kurwa piszczy.
No, jaka bida w porównaniu do tego. <laughs>
No możesz nagrać dwie fajne maszyny.
Patrz, pan przyjechał prosto z żurnala tamten, rozumiesz?
Czekaj, bo teraz, kurwa.
Czekaj, jak żona twoja zobaczy te buty, to cię z domu dzisiaj wygoni. Będziesz spał w kurde, wiesz, w kotłowni. Od tego się zaczęło, tak?
Co jak zanim się paruwa przyjedzie?
Michał może będzie. Następna bida. Następna bida. No ale parówy, powiem ci, jest kosmos.
W porównaniu tego co było, to jest...
Ale wszystko jest z tego warsztatu.
Wszystko stąd, nie? Wszystko mechanik.
Ale Jureczek na czterech lata.
Nagrać go? <laughs>
Wioska, no to taki są uroki wioski.
Kurwa, w gówno wlazło.
Kurwa, jeszcze mi tu depta.
Kurwa, dlatego mówię, że coś jebie, kurwa.
Ja pierdolę, ten to... Panie pisze, to będziesz to sprzątał, panie mnie to. Się szwędasz, kurwa, po całym podwórku.
No zdarza się, nie? Dobra.
Zobacz, no nie, bo ktoś jebnie i będzie.
A co ma?
Jakie piękne ringi, zobacz.
Co ma?
Jakie piękne ringi, zobacz. Jest bydle, nie?
Daj spokój z tymi ringami.
Pięknie.
Wygląda jak ziaba.
Zajebiste.
Dobra, fajne ma ringi. Słyszysz?
No.
Fajne ma ringi.
Ja wiem.
<laughs> Jak cię to zadowoli.
Ja też tu mogę wjechać?
Zobacz, on ma jakie ringi.
John Deere.
No, no.
Zajebiste mam rękawiczki, kurwa.
No i dobrze. Ważne, że ciepłe.
Kto to będzie sprzątał? Ja też tu mogę wjechać?
Paruwa! Paruwa!
Ja tu mogę wjechać?
Mo!
Kurwa, no co wy robicie?
O, odpowiedni człowiek na odpowiednim stanowisku.
Tak.
Oj, to się wziął za odpowiednią robotę.
Taka posadzka, a wy tak.
Zamiatać mi tu, już.
Ty masz mało ruchu w pracy, to powinieneś kurwa to częściej przyjeżdżać.
No, Piotrek, zobacz.
Ta, tam jeszcze gówno jest gdzieś, poszukaj.
Tam jest swoje gówno, to ty będziesz mógł sprzątać.
<laughs>
Zobacz, jak...
To kto mnie będzie pobijał teraz? Na koniaku?
Ten swoje.
Ja ci objadę, no to kwestia, niech ja znowu zacznę jeździć.
Czekaj, my się wjeździmy, to teczą znowu.
Ja tyle postoju, że chłopie.
No, no. Pitu sritu.
No, nowy zawsze po paru kilometrach trzeba zamienić.
Ty, Piotrek, benzynę czuć od ciebie.
Zawsze ułożę.
Co?
Benzynę czuć.
No właśnie mówię, kurwa, chyba u niego tak było właśnie.
Benzynę czuć mocno.
U mnie?
No, w chuj.
Tu.
Korek ci trzyma? Ja tu podszedłem i
Ja mam sucho.
czuć benzynę było.
Wydaje ci się.
Dobra, tam masz gówno stoi.
Ładnie wyszło.
Będziesz pan zadowolony, jak to mówią.
Tak. Zupełnie inny sprzęt.
No wiesz, do tego co było, to tak.
No, o. Zupełnie inny. I dźwięk ma fajny na tym tłumiku.
No wiesz, tłumik budżetowy, no.
Ale jest okej.
1000 zł w kieszeni, a wydech tak naprawdę jest
O.
Nie, fajnie brzmi, co wy to?
porządnej firmy, bo to jest XL, to jest dobra firma.
O.
A to, że ten, odremontowany, także ja mówię, kurde, to jest tłumik na wieki.
Fajnie brzmi, nie, mi się to fajnie.
Także hopie, będziesz mógł teraz zapierdzielać ze 2 lata.
Jak dla mnie to nawet za głośno.
No głośno jest. Ale
Dobrze.
Miał być przelot, jest przelot.
no dobrze, dobrze.
A ta kierownica była, czy inna taka kierownica?
Była.
Fajna jest taka prosta.
I to jest, kurde, powiem ci, jakaś albo tytanowa, albo jakaś magnezowa. Bo jak ją wierciłem tam, żeby blokadkę od manety założyć, w ogóle jak ją mi wypiaskowali, miała bardzo dziwny kolor. Nie aluminium, tylko taki bardzo taki metalowy. I jak ją wierciłem, to bardzo białe wióry szły.
To tytan.
A to mocowanie tego zegara to było?
Nie, to ja to zrobiłem.
Mostek.
Plastik?
To jest tak, bo to normalnie z obejma powinna być ta kierownica.
To stópka?
Ja to zmodyfikowałem.
No. Jest takie zapytanie, jak to robił?
Paruwa sam robił.
Sam w garażu.
A Piotrek robił remont, a Paruwa robił sobie swap.
No już jest.
Tak.
No, proste.
Już do Straży Leśnej, to i tam wszystko ogarnie na policji.
No a mi przyszło ten, nie? Raz pojechałem z wami na tą gruszeczkę, ty tych krosowców, że mnie spotkali, tą swoją dziewczyną, co pojechaliśmy i też kurwa przecież mandat mi przyszedł.
No.
Przyjechali kurwa z Krzemnica do Długołęki, rzuciła, nie i ten.
Ja ściągam teraz tą ramkę, tam miałem wtedy tutaj, tą błotem, ale
To trzeba tablicę chować.
Ale wiesz, widać mu na teleporządku, bo on tu na krosy jeździ.
sobie zawinąłem, a tu kurwa ściągam do plecaka, panie, no
Trzeba tablicę chować.
Mówi ten, mówi...
spadła mi kurwa, bo mi znaleźli i się skomałem.
Tak, tak. Tam można
Pamiętasz? Ja mówię, no jak
No.
zapłacić tam nie wiem ile tam stuwa chyba
masz moje kurwa,
Lecę
za...
wiesz, tablicę
to,
No.
czytelną, bo mi
No.
a jak spierdolę, to mnie nie znajdą.
pokazywał zdjęcie i wszystko na tym, nie?
I on
Dokładnie. Ale naprawdę mniejsze zło jest według mnie mieć, ja bym ci radził też zrobić tak, żeby ta tablica była ciężko czytelna.
A to musiało być na tej górce. Tam co, żeśmy stali na tym, nie? Bo tak jak te kłady jak stały, to tak właśnie było ten, nie?
Bo mówię, wtedy na tym, wtedy jak ja byłem na policji pokazywali, to twoje dane wszystko mieli.
Twojego nie było widoczne, moja tablica była widoczna i Jasia kłada, ale Jasia kłada w ogóle tej tablicy nie było, nie?
Jeśli niżej i wsuwano, to chuj kurwa nie
Aha.
Bo Jasiu nie ma na tym, nie?
Kazimierz.
Muszę pomyśleć.
Twoje dane wszystkie mieli z Raptora, imię,
No i ten, i on mówi, czy pamiętam, nie?
Kazik.
Ja mówię, no co będę ukrywał?
nazwisko i pytali się, czy mam numer do ciebie.
On pyta się jeszcze raz, pytam, pamiętasz czy
Ja mówię, że nie, nie mam. Akurat
Do mnie dzwonił jakiś numer zastrzeżony, ale ja nie odbieram numerów z zasady, kurwa.
nie pamiętasz? Ja mówię, jak nie pamiętam, no to masz 50 zł, a jak pamiętasz, 500. No to nie
No i oni, ale oni mieli całe twoje
Ty wiesz co
pamiętam, 50 zł.
dane.
zrób? Zrób taką ramkę plastikową jak mój ma, kład i na dole
Napisał tu u mnie w chacie, bo sam przyjechał do chaty, nie? Dzwonił do mnie i ten.
I co? I mówisz, żeby bez tablic jeździć.
odpinasz i wyciągasz blachę.
Pies robię.
Mówi, no co ja się będę uczył? Mówi, no chowajcie te tablice, mówi, podginajcie, chowajcie tak, żeby nie były czytelne.
Zobacz taką białą ramkę i ja tylko odpinam ten plastik na dole, wsuwam wszystko
Ja mówię, no dobra, no mówi, ty jako, ja mówię, no, znaczy ty, no młody
No,
pozakładane kurwa.
taki, nie?
coś lepiej, to jest najlepiej.
Tu z gołękiem, mówi.
Albo zrobić naprawdę tak jak u Borówy, co kiedyś Psiarnię się na pewno przypierdzieli, ale jest, jest.
Mówi, no pan by za mną jechał, może by pan złapał, nie złapał. Mówi, ale pana kolega będzie jechał, kurwa, a dobra, chuj, złapiemy go. I się przypierdzielicie ten.
Ale jest mało czytelna. Jak zanim ja to tylko mam ładny numer widoczny, nic nie widać.
O, że tablica. A mówię, a chuj, ja się pouczę, tak? Też mi pisze mandat 50 zł, że nieczytelna, że nieczytelna jest rejestracja i tyle.
Zgubiłeś, mogło ci odpaść. No.
No to lepiej 5 dych za nieszczelną blachę, kurwa, jak ci kurwa tłumaczyć, jechać i weź źle coś powiesz i później on cię dojebią, nie?
No tak, dlatego też mówię. No właśnie mówię właśnie. Bo akurat nie mówię, no ja w porządku, bo on co przyjechał do mnie, to właśnie ten.
No przecież ja temu jeszcze Jacka Danielsa muszę dać za gruszeczkę, nie? Wtedy ta akcja była z No nie, no wtedy co była ta akcja z tą gruszeczką?
A też dostałeś? Aha, ty.
Tylko ja nie puszczę, no to ja mam kumpla, co w Miliszu ma znajomego, no i taką teczkę mieliśmy, kurwa.
Mamy.
No jeszcze jest. Ja mówię, weźcie, dajcie spokój, kurwa, co tego, nie? No i odrzucili to, dlatego już nie jeździ. A ten na dzień dobry dostał mandat, nie? Bo nie wiedzieli, mówi, gdybym od razu się do niego zgłosił, to nawet by nie jechał przez Suchowalnię, nie? Tylko rzuciliby to w kąt. A był taki młody łeb, który chciał się wykazać i kurwa, dawaj, nie? Po kolei wszystkich, nie?
Właśnie mi z gruszeczki.
I później Rzezga był i...
Ale pyta się, pamiętasz? Co, a jak masz telefon, czy nie?
Dobra.
Pytam się jeszcze raz, mówię, jak pamiętasz?
Jeden i drugi się nie rozsypał.
Mówię, jak nie pamiętam, to masz 50 zł, a jak
To już jest sukces.
<laughs> Tylko seria stanęła dzisiaj.
pamiętasz?
Biorę kaję.
Nie odbieram kurwa telefonu od ciebie.
Tak, Piotrek, ja ten przyniosę ci kawę jeszcze.
<laughs>
Blokuję cię.
Będziemy tak w kontakcie, no.
Masz dwa worki.
Ała, będzie bolało.
Pesla znalazłem na cenie, jakby ci było potrzebne.
<laughs> Piotrek,
Ja nie jestem fanem Peszla, ale dobra, to...
Piotrek, ile piw sobie ostatnio wygląda?
Jakby był tam, wiesz, czekaj.
bierz ten kaj, dawaj.
Co?
Zaraz przyjdę.
Dawaj. Licz.
Nie pokazuj, bo kurwa Kaśka jak zobaczy to
Nie, to jest jeszcze muszę podpisywać, jeszcze muszę
On
mówi, kurwa.
to.
mówi, że nie odbiera telefonu. Mówi.
Ja cię blokuję od dzisiaj.
No to opierdolisz
Zobacz, jaka trzy
No tak.
go, nie?
kartki.
O, nie tak.
Ile jest tam?
Nie wiem, muszę policzyć, bo to jeszcze trzeba dużo podopisywać.
A ile ci dałem?
20?
2,5, 500, 600, 2200, 1500.
To chuja dałeś.
Tyle dałeś, czekaj. To jest 3, 4, 5, 6, 6, 7, no ponad 7 koła zostawiłeś, nie?
A tam 28 wyszło.
7 koła?
No, dał mi kasy, nie? A zaraz policzymy, ile tu w częściach poszło.
28 wyszło.
Mhm.
Ale wyszło więcej.
Za to?
W chuj to teraz tam.
Coś mi zupełnie dopisałeś tyle, kurwa, zaliczę.
To do frontu.
To miał być linią oporu i...
Nie, on chciał tam, nie, on chciał dobry projekt, ale poszło tu dużo kasy.
5 stów za termin, za każdy tydzień.
No.
A za Raptora ile dałeś?
12.
12.
Niechby ci wyszedł bilet.
Te?
Niech cię wyszło, bilet 22, niech cię wyszło.
Nie no, masz 12, to będzie ósemka, masz 20, silnik piątka, 25.
Nie no, 12 plus silnik jeszcze tam.
Aha, silnik.
Nie, chuj, co my żeśmy w ogóle
A silnika liczy.
A tylko go nie puszczać, bo żona stara nie widziała.
kupili, że tu tyle kasy? Co my żeśmy tu kupili, że tyle kasy?
Ja tobie stary powiedziałem, że 1600 zł.
Chłodnica, podłogi, podłogi, chłodnica.
Kurwa, dzisiaj się pyta, do zero tam dopisz, nie? Co ty chora jesteś, kurwa.
Bory.
No wiesz co, tego silnika...
Piaskowanie, szkiełkowanie, malowanie, ocynk.
Cicho, cicho.
O, jakiś paragon na 1700 zł, łańcuch, kierunkowskazy, rura dolot, lusterka, dźwignia biegów, USB, wspornik, zębatka, licznik, klamki, zębatka przód,
Licznik 600 prawie, nie?
Ale to nie dla ciebie. Podłogi, kurwa, chłodnica.
krzyżaki nowe były dane, okleina, o, podłóg nie mam wpisanych nawet jeszcze.
Podłogi nowe zakładałeś?
Elektryczne szyby.
Jak kurwa, no na Paragonie miałeś tam wpisane na tym.
A chłodnica?
A może na tym, no, bo ja
To za tym 1000 z czymś ten, to była
No.
1700 mam gdzieś
podłoga,
Tak.
tam paragon.
była chłodnica.
Chłodnica, no właśnie, to było, tak.
Elektryczne szyby.
Elektryczne szyby, ogrzewane lusterka.
Klima. <laughs>
Gdzieś tu mam te paragony.
Ty
Fotel.
No.
masz te grube rękawiczki?
To robocze.
Tak, te robocze.
Są robocze z kastorami.
Z Castoramy. Bardzo dobre rękawiczki.
Te są ciepłe, ale za długie, nie? One by mogły być dobre.
No.
1000 zł.
Te są fajne na zimę.
Zajebiste, no ale wiesz, jak ja mam mieć dwa...
To jest typowo motocyklowe chyba są, nie? Czy są narciarskie?
Nie, to są narciarskie właśnie.
A narciarskie, no.
No już drogo. No ale ciepło jest, nie?
No tak.
Się grzeje.
No miałem gdzieś te paragony.
I ten zobacz, ten nie będzie za cienki?
Kurwa to...
Nie, bo to są...
No ewentualnie tu masz takie ekranowane, nie?
No.
Dobra, jedziemy, nie?
Wiem, nie, powiem ci, że kierunkowskazy mi to wiesz.
Trochę wyszło.
Jedziemy.
No to nie wiem, bo ten jest
Tak.
Dobra, to
ekranowany tak.
Spoko, ja coś wybiorę.
lecimy. Narka.
Będzie lepszy chyba ten biały, mi się wydaje.
Ty, jak go umyjesz, to go obkręcimy w tygodniu, no.
Obkręcimy, no. Czy mam drugie zmiany, to chyba dopiero w weekend.
Musisz dużo plaku napisać, żeby się świecił.
Obkręcimy go, wiesz.
Ja sobie
No zobacz.
Ory.
To dopiero po nowym roku, nie?
Fajnie, fajnie. Fajnie, gdzie? Na Sylwestra jeździmy jeszcze.
Kiedy? Gdzie na Sylwestra?
A na święta nie jeździmy?
Bawcie się.
Ja nie wiem, no ja to...
Kurwa, pierwszy dzień świąt, chłopie.
Jak przyjadę następnym razem, to...
No to jakby była pogoda, to ten, nie?
No.
Jakby była pogoda?
Przyjadę, to mu te, przywiozę mu te, nie? Lary na tej Monstera jedno.
Wiesz, masz piątek, sobota, masz sobota, niedziela przez święta, nie?
Zielone.
No tak, sobota niedziela.
No.
No, wszystko zielone.
Także wiesz.
No tak, bo w piątek Wigilia.
No.
Gdzie jest paragon?
Dobra, to nara.
Wesołych jakbyśmy się nie
No, cześć Kazio.
Dobra.
Ty, Leonidas, to ja ten, ja od razu będę leciał też, a ty się zapakujesz, nie?
No, ja się zapakuję i...
No, fajnie, że przyjechałeś.
Na razie.
Super.